Witam Państwa, Jarosław Kornaś, wydawnictwo Capital. Tydzień akcji Zostań w domu za nami, a wydawnictwo Księgarnia CapitalBook cały czas działa i chciałem Państwa zaprosić do nas, pokazać, działamy cały czas, wysyłamy książki oraz podzielić się pewnymi nowościami, książkami, które na pewno Państwa zainteresują na okres tego, że zostajemy w domu i możemy sobie spokojnie czytać. Pierwszy z tytułów to jest Masoneria 2018, a już niebawem, za 2 tygodnie wyjdzie Masoneria 2020 Stanisława Krajskiego, gdzie między innymi będzie na temat obecnej sytuacji, jaka jest na świecie. Też godna polecenia i też super nowość bestselleru Wojna o pieniądz Hongbinga, która porusza właśnie kwestię Chin i można powiedzieć, że upadającego Iranu. Jak będzie, tego nie wiemy do końca. Ale kolejny tom bestselleru jest już dostępny, można już zamawiać, można kupować razem nawet w pakiecie. Mogę Państwu też polecić książki pana Stanisława Michalkiewicza, te wydane zwłaszcza przez nasze wydawnictwo, czyli Choroba Czerwonych Oczu, Rzeczpospolita Judaszy i Niemcy, Żydzi i Volksdeutsche. Wszystkie te książki do końca miesiąca kupione u nas w księgarni są z autografem autora pana Stanisława Michalkiewicza. I na koniec dla ludzi młodych też, ale też dla starszych, klasyka, czyli Karol Bunsch, Dzikowy Skarb, pierwszy tom całej epopei piastowskiej, z historyka może z jednej strony trochę zapomnianego, zresztą kiedyś jego książki to była lektura obowiązkowa, ale niesamowite przejście właśnie do tych starych, średniowiecznych czasów piastowskich, gdzie będzie można dotknąć, spotkać się z tymi różnymi historiami, jak powstawało państwo polskie. Także polecam Dzikowy Skarb, polecam też książki u nas. Działamy, czekamy na Państwa opinie, komentarze, no i oczywiście na zamówienia. Zapraszamy na nasze kanały Stanisław Michalkiewicz, Stanisław Krajski TV, na naszego Facebooka oraz na naszą stronę internetową www.capitalbook.pl.